The gates of shadows fell, but shadow energy crept into this world. That's how I found my new home. At first, I was weak. Some tried to fight me. I became stronger. Some tried to control me. I developed new forms. Some tried to experiment on me. I deepened my knowledge about them. Finally, I gained consciousness. Now my evolution is complete. Behold the Shadow Mind, your new lord. Is there anybody who can match my powers? I don't think so, but I will give you a chance. Let the Shadow Tournament begin. Welcome to the arena!
Witam was, drodzy widzowie. Dzisiaj sobie zagram w nową grę Shadow Fight cztery Arena. Wcześniej nie grałem chyba w tą grę na tym kanale, więc sobie pomyślałem, że możemy dziś sobie so-, dzisiaj możemy sobie właśnie zagrać w tą grę, bo wydaje mi się, że jest to ciekawa. Dużo, tu, dużo jest tu mechanik, znaczy no, nie mechanik, tylko no akcji. Więc myślę, że może wam się spodobać. Więc ja już nie przedłużam, lecimy do odcinka. Jeśli oczywiście wam się filmik spodoba, to zostawcie tu łapkę w górę, suba. Możecie wbić, wbić na mojego Instagrama, który jest w opisie, na mojego y, Discorda, Twittera. Bardzo serdecznie zapraszam, tam y, są wszystkie jakby najnowsze informacje o, jeśli chodzi o odcinki y, i takie tam.
If you had seen the things I have seen.
Nie. Y, o, stracił połączenie, okej. Z internetem tam, mój, mój przeciwnik niestety. Dobra, to jeszcze raz. Ostatnio też nie nagrywam tego dlatego, że właśnie miałem tego. Tam na kilka tygodni ten jakby bana na wrzucanie, bana na wrzucanie treści, bo wiecie, miałem tą sytuację z zablokowanym kontem, że mi się na konto wkradli. Dlatego.
Precision make the warrior.
A teraz już jest, już jest ok. Okej. No, to jest jakoś trudne do pokonania.
I had a student just like you. He didn't end too well.
Byli tru-, trudniejsi, trudniejsi przeciwnicy.
If you had seen the things I have seen.
Dobra. Znaczy tu uda, uda nam się jego pokonać. Ją. To, to nie jest trudne, bo to na razie nie jest jakiś, nie wiem, niebywały poziom trudności graczy. Nawet nie potrafi do mnie podejść. Dobra, no. No i koniec.
I had a student just like you.
Dobra, to...
He didn't end too well.
Czekaj, będzie kolejna walka. Nie, bo walczymy tam tak sobie teraz jeszcze jedną walkę. Potem przejdziemy na jakieś tam... Yy... Nie wiem, jak to się nazywa, za, za chwilę wam pokażę, o co chodzi. Na ten... Na stories. Czy to chyba jakiś ten... No, fabuła czy coś. To po prostu jest jakieś po, są po, różne poziomy trudności przeciwników. I tu, tutaj też możesz y, dostawać te... Dostajesz y, ulepszenia na, za każdego przeciwnika pokonanego. Za każdego pokonanego przeciwnika dostajesz jakby ulepszenie. Potem, potem walczysz z kolejnym, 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 aż po prostu wygrasz, co nie? Aż potem jest boss. To nie jest jakoś zbytnio trudne, wystarczy po prostu dobrze unikać. No i tyle. I dobre decyzje ten. I dobre umiejętności wybierać. Teraz mamy coś to tutaj do odblokowania. Skrzyneczka. Oho. Dobra. Trzeba pokonać kolejnego przeciwnika. Dobra. Zaczynamy.
Out of my Out of my way.
Dobra. Nie udało nam się trafić. Dobrze blokuje. Może to nie jest aż taki zły przeciwnik. Dobra, udało się nam tutaj go przełamać jego ba-, nie wiem, ba-, gardę. Dobra, chłopie. Czy on jest tak jakby stalowy na tym, na... Niezniszczalny, można powiedzieć. Na tym trybie. Nie wiem, nie wiem jak to się nazywa. Dobra, jak jest tank ten. Postać. Bo on po prostu ma taką wylewa, wylew, wylew. Zaraz ja dostanę wylewu chyba. Wylew... Wylewę. Ma po prostu bardzo dobrze wyle, wylewaną postać. O, udało mi się. No, niestety został pokonany. Dobra, to będzie chyba ostatnia walka. A story jest będzie na, w następnym odcinku, czyli gdzieś tak możliwe, że w sobotę, choć nie wiem, może po prostu w następnym tygodniu, w poniedziałek, nie wiem. To już zależy ode mnie, co nie? Coś tam się udaje go bić. Ale myślę, że on też jest jakiś silny.
Dobra. Dobra, udało się.
As an opportunity to learn.
Coraz trudniejsi ci przeciwnicy. Starają się. Tym razem się starają.
If you had seen the things I have seen,
Jeszcze dzisiaj muszę nagrać jeszcze z dwa odcinki z Dragon Ball Legends. Bo właśnie tylko jeden odcinek z Shadow Fight. Po prostu tak.
if you are you will learn from this.
Dobra, udało się go pokonać. Jeszcze coś tam sobie odbierzemy, bo chyba tam coś tam dostaliśmy. Jakieś punkciki i może coś... Nie wiem, jakaś skrzyneczka, czy może już nie ma. Zobaczymy. Nie, jeszcze nic. A tutaj mamy w rangach. I mamy kolejny kluczyk, chyba będziemy otwierać skrzynkę z postaciami. Może coś nam dobrego wyleci. Nie to. Tylko... Gdzie to było? O! Okej. Rozumiem. Dobra. To będzie jak na razie na tyle na, w tym odcinku, bo ja nie chcę jakoś długich robić tych odcinków, bo nie warto. Więc na dzisiaj to tyle. Jeśli filmik, jeśli filmik wam się spodoba, to zawsze zostawcie tu łapkę w górę, suba. Możecie wbić na mojego Instagrama, Twittera, na Discorda. To wszystko będzie w opisie. Ja wam za wszystko dziękuję i życzę miłego dnia. Do widzenia.